Ej, weź mi ktoś klej szybko milion, proszę na TS-ie, proszę, proszę, proszę.
Nie, nie dawajcie mu nic.
No daj, dzięki.
1 0 0 0 6 0.
Tak, ale mało czasu zostało, a ja się...
10 sekund.
No to wklej sobie sam,
Dobra. Już mam, cicho, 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 cicho.
na ekstra.
Będzie dobrze. <laughs>
A gdzie to trzeba wchodzić?
Wybierz zasoby. Gdzie to? Tu.
Dwa razy enter mogłem kliknąć. 2, 1, 3, 7. Nie! Nie, do dupy, za szybko kliknąłem. Za szybko!
Ale dobra, to powiem wam coś, ale nie mówcie.
Ja 1400.
Za szybko! Za szybko klikłem.
Nie! A, brakuje!
A temu co brakuje?
Dobra, jest.
Co ci brakuje, Rysiek?
Mamy to.
Rysiek, czego ci brakuje?
<laughs> Nic, bo na drugim koncie zrobiłem złe obliczenia.
Aha, złe obliczenia zrobiłeś?
A, no i golda wrąbałem.
Przecież on się nawet nie sprzeda? Być może się nie sprzeda, zobaczymy. Kurczę, widzowie, za szybko kliknąłem.
Czemu miałbyś nie sprzedać, lol?
No i tabaka straszna, no.
Sabaka?
Tabaka, sabaka, no.
Sabaka.
Za szybko kliknąłem, no.
Właśnie.
6,5 tysiąca ma wymagań, ja pitole.
Ale to podbite są, zaraz
Czekaj, ona zaraz spadnie.
Co?
spadną.
Haku, masz 12 360? Wytyfy. To ja na obu kontach, mimo że się...
6,5 tysiąca, fuck.
A nie, ja mam 8 tysięcy. A, sorry, a ja mam 8 tysięcy. <laughs>
No ja mam 6.
Halo? Rysiek, jaki numer masz?
Halo, Adaś.
Nie, no nie, no nie na taki ajmowałem, za
Co?
Jaki numer masz?
szybko kliknąłem, 481.
1707 i 8241.
Chciałem 666 albo 2137.
Ej, a da się tam wkleić milion?
Co się da?
Da się.
Da się.
Da się, no.
Da się przekleić milion.
Serio, to mi się nie działało. To mi się nie działało.
<laughs>
<laughs> I co dostałeś?
To chyba miliard próbowałeś wklejać.
Chyba...
3575, ale fajny numerek, tak szczerze. 357...
3575?
3575, no fajny jest.
Mam taki numer do domofonu. Kiedyś tam stawił.
O
Adaś, zobacz Discorda.
<laughs> Albo podobny, nie, jakiś podobny.
Już patrzę.
Co się disco.
Ja teraz na drugim koncie nie mam zupełnie nic, jestem całkowicie spłukany na nim. Dzięki Szymczak, Szymon, za drugie kaczuchy. Bardzo, bardzo dziękuję. <laughs> Kurde, na czat się spojrzałem. Nie można tak.
A ma fantazji tam było. Dobra, zacznę grać na tego 7-7 w sumie. Tylko dlaczego to jest taka szybka bitwa? Wytłumaczcie mi to. Dlaczego? Zapomniałem o tej piosence. Piona mnie skończy. Skończy. Nie no, zarobiście zagrałeś tą piątką. Szczerze jestem z ciebie dumny, stary. Dobra, dajcie mi jakąś normalną bitwę. A nie, że nikt nie robi więcej niż 2700 w enemy i po prostu to jest przejazd. O, Ewa Farna. Ej, tak żałuję, że nie poszedłem na jej koncert, jak byłem tam w tych Czechach, naprawdę, bo jak ona miała koncert, to my jechaliśmy do Pragi. Ona ponoć zrobiła takie zarąbiste show. Tylko no wiadomo, śpiewa po czesku, a nie po polsku. Tylko jedną piosenkę po polsku zaśpiewała. To chyba była Ewakuacja? Albo Cicho. Nie pamiętam, która. Tam cisza. Czemu on ma bez stylu 3D? O co chodzi? I ten też jest bez stylu. O co chodzi? To są cecekowie? Ta, to jest cecek jakiś. Można go zdjąć? Aha. Ła, a, o, ła, a, o. Dobra, krosujemy. Element zaskoczenia. A, widzicie? Mówiłem?
Ale czemu ty przyjeżdżasz z tym cecekiem? Gościu. Będziesz mi trollować bitwę. Dawaj, zbieraj. Zanim skończy się dzień. Nie, nie markuję, po prostu gram sobie Gryfonem, bo nic nie nagrałem. I chcę sobie coś pograć i potem sobie omówię tę bitwę, pokażę Gryfona i tak dalej, i tak dalej. Ale czołg jest ogółem zarąbisty. Polecam. Ile jest jeszcze w ogóle Gryfonów? Z 37K? Czy cały czas 38? Najgorsze jest to, że tym czołgiem kurde nie można sprawdzać sobie na lufę, bo można dostać przebicie. Chyba że w ten sposób. Kurde, byłoby miło, gdyby ktoś skończył tego 277. Jak oceniasz? No dobrze. Bardzo dobrze nawet. Kurde.
No i dobra, szczerze, <laughs> odechciałem się grać już tym Gryfonem. Idę zaraz chyba sobie... Idę sobie pograć tym... Gromem. Randomy na dychach to jest taki... Jakbym był z drugiej strony, to robimy manewr mostowy i... Nie no, góra jest dowalona, moim zdaniem. Holding on to what I haven't. Dlaczego odkupiłeś Karo? Przecież Karo mogłeś sobie zrobić z tych misji klanowych. Czy ten czołg jest warty? No moim zdaniem jest dobry, ale jest bardzo trudny w grze, więc nie wiem, co mam ci powiedzieć. No zobaczcie to. No oglądali się na YouTubie. Jak zjeżdżamy mostem i duszą. Give you a chance, already regret it. Trying so hard to be sympathetic. Aha, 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 aha. Nice. Kurde, ja tu sam jestem. Dobra, jaka KD? A nie, nie jestem. Co? Ej, ja widziałem tylko TPK z tyłu, przysięgam. Stand. Sweat in your hands when the time starts ticking. No, czołg jest mocny, jest, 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 jest. Gryfonik mocny. Tylko no... Jest trudny w grze, tak jak mówiłem wcześniej. Bardzo trudny.
39 437, czyli kurde, sprzedały się te gryfoniki. Ale szczerze myślałem, że wszystkie numerki zejdą. Bo zawsze jednak jak był event z numerkami, to każdy się na nie rzucał. A jak dzisiaj rano odpaliłem streama, to tam Urbano mi napisał, że zostało 38k. No ciekawe w tym czołgu jest to, że jest 10 stopni opuszczania lufy. Jest ten taki magazynek. I można sobie kogoś na perma traka złapać. Albo zostać samemu złapanym na perma traka, na przykład od takiego focha. O, widzicie to? Jak ja mogę sobie <laughs> opuścić wieżę? To jest akurat crazy, crazy shit, crazy shit, widzowie. OP? Nie no, aż taki OP to nie. Bo jednak tak jak mówię, jest bardzo trudny do gry ten czołg, ale na ogół jak przeciwnicy dadzą nam <laughs> możliwość, żeby pograć sobie na opuszczanie, to ten czołg, kurde, no robi miazgę. To jest lepsza stabilizacja niż S-koń w Prime, jak coś. Zresztą patrzcie, jestem teraz na ogłuszeniu, a to wygląda jak na niektórych czołgach bez ogłuszenia. O, teraz zeszło. Fajnie. I skupia tylko sekundę i 30 setnych, czy tam sekundę i 70. No jest mobilny, widzicie, jak to zasuwa. <laughs> Mocne, mocne gówno. O, ideolo, ideolo. I on mnie kończy jak coś. A jednak nie. Jeszcze lepiej będzie, jak rzuci mi na przykład jakąś mapę typu Westfield albo El Halów i będę mógł wam pokazać, jak tym czołgiem zarąbiście gra się na hula. Inaczej, jak tym czołgiem można grać efektownie na hula.